Moi drodzy, najnowszy A P O Lanthar trzy i pół pięćdziesiąt milimetrów. Obiektyw, który po raz kolejny, jako Voigtlander, mnie zaskoczył. To jest kolejny z tych obiektywów, które nas zaskakują, dlatego że są do przodu w stosunku do tego, czego oczekiwaliśmy. Nikt nie spodziewał się takiej premiery. Ja nie spodziewałem się na pewno. Nie spodziewałem się też, że w obiektywie o takich małych gabarytach można na takim malutkim kawałku, dosłownie na takim, zmieścić osiem soczewek. I to soczewek, słuchajcie, z których cztery, osiem soczewek, sześć grup, cztery soczewki to soczewki o anormalnej dyspersji i dziesięciolistkowy mechanizm przysłony. Mówię na takim kawałku, ponieważ cała reszta, zobaczcie, ostrzenie jest tak zwane fizyczne, czyli przekręcamy i wysuwamy cały tubus. Natomiast ważne jest to, że jest to obiektyw A P O, apochromatyczny, a Voigtlander czy Cosina przyzwyczaili nas do tego, że jeżeli już mówią takie rzeczy i piszą to na obiektywach, to nie rzucają słów na wiatr. Moi drodzy, mamy tutaj dwa typy tych obiektywów. Zobaczcie. Te formy, bardziej nowoczesne, chociaż i tak nawiązujące do lat pięćdziesiątych, to typ dwa. Te formy bardziej archaiczne, nawiązujące do lat trzydziestych, to typ jeden. To jest pierwsza typologia nazewnictwa tych obiektywów, ale to jeszcze nie wszystko. Te dwa z elementami srebrnymi są w środku mosiężne, a więc cięższe o ponad sto gram od tamtych obiektywów. Czuć to w masie. Te są aluminiowe, lekkie. Wykań-, wykończenia są różne. Zobaczcie, tu mamy wykończenie błyszczące czarne. Tu mamy piękne, niesamowite połączenie anodyzowanego aluminium na czarny, aksamitny, ładny, fajny kolor z archaiczną budową z lat trzydziestych. Nie da się, już uprzedzam Wasze pytania, nie da się tego schować, tak jak w obiektywach Leiki starych, że się miniaturyzowało taki korpus. Tu nie mamy tego elementu, nic tu w ten sposób nie działa. To jest po prostu, zobaczcie, tubusik, który się bardzo wyciąga, więc takiego elementu nie szukajcie, nie róbcie nic na siłę. I te lekkie, te ciężkie. Ten czarny matowy, tu mamy srebrny, elegancki, no i ten najdziwniejsze połączenie. E, m, z jednej strony mamy srebrny kolor, z drugiej strony malowaną czerń. Wszystkie osłony przeciwsłoneczne takie same, aczkolwiek oczywiście w wersji tej srebrnej mamy osłonę srebrną. E, dekielki metalowe, solidna konstrukcja. Solidna konstrukcja i to jeszcze w wersji retro. I teraz, czy takie coś ma sens? Otóż ma, moi drodzy, ma i to z wielu względów, ale do takiej konstrukcji jak ta trzeba dorosnąć. Po pierwsze, jaki to ma sens?
Dzisiaj zrobienie takiego obiektywu jak ten APO Lanthar, obiektywu o nowoczesnej, nowoczesnej, nowocześnie zaprojektowanej koncepcji optycznej, która nie naśladuje żadnych archaicznych typów, to jest duża odwaga. Jeżeli mamy tutaj nazwę apochromat, to znaczy, że mamy obiektyw wyjątkowo ostry i wysokiej jakości. W związku z tym, jeżeli mamy taki układ jak tutaj, jeżeli możemy cieszyć się tymi wersjami lekkimi, archaicznymi i tymi cięższymi, ale również archaicznymi z wyglądu, a w środku mamy taką nowoczesną optykę, to jest to zaproszenie do innego fotografowania. I teraz tak, obojętnie jaki macie system, tu jest mocowanie Leica M, a więc każdy bezlusterkowiec jest w stanie to elegancko przyjąć. I teraz tak, oczywiście przez odpowiednią przejściówkę na system Leiki M. Jeżeli macie jakiegokolwiek dowolnego, nie wiem, Panasonica, yy, Leikę yy, L, yy, obojętnie co, Sony, Canona, Nikona, możecie spróbować, zaopatrzyć się w przejściówkę i używać takiego obiektywu z mocowaniem Leica M. Czy jest sens? Jest, moi drodzy, bo jeżeli ktoś ma same obiektywy autofokus, super system, duże zoomy, ahaha i się cieszy z szybkości, to oglądając chociażby moje filmy, wie, że czasami zwolnienie uczy nas innej fotografii. E, takie firmy jak Voigtlander czy jak Leica potrafią zrobić kilka pięćdziesiątek, kilka trzydziestek piątek. Voigtlander teraz już przeszedł sam siebie, bo ma naprawdę wiele tych pięćdziesiątek, a każda z nich robi inny obraz. I teraz, moi drodzy, już zapowiem Wam, bo tak mi przyszła teraz do głowy ciekawostka, że można by zrobić porównanie tych samych kadrów z wszystkich obiektywów Voigtlandera pięćdziesiąt milimetrów. Odezwę się i zobaczymy, czy da się to zrobić, ale nie wyprzedzajmy faktów. Fajny chyba pomysł, bo każdy z nich rysuje inaczej. Dziesięciolistkowa przysłona w tym Apolantarze daje ładne rozmycia, ale ładne rozmycia nie były domeną Apolantarów. Domeną Apolantarów była nadmierna ostrość. I tu tą nadmierną ostrość mamy. Mamy także, słuchajcie, nie będziecie tego widzieć, ale bardzo nowoczesne powłoki przeciwodblaskowe. E, jakaś nowa generacja tych powłok, e, delikatniejsza, subtelniejsza, ale mocno działająca. Do tego stopnia, że fotografowanie ze słońcem w kadrze staje się możliwe. E, nawet jeżeli, a już jeżeli w ogóle wyjdziemy troszeczkę i nawet jak słońce świeci sobie na przednią soczewkę, to w tych nowych warstwach przeciwodblaskowych nie ma to specjalnego znaczenia. Dlatego widać tutaj postęp do przodu, jak to postęp musi być do przodu, ale widać rozwój tej firmy i widać, że pracują nad konstrukcjami, które mają coraz większy potencjał. Moi drodzy, ten APO Lanthar to jest ciekawostka.
Jest w stanie jako pierwszy APO Lanthar pokrywać i pracować z matrycą G F X-ów, czyli winietuje bardzo delikatnie, subtelnie, nie ma tego twardego winietowania, a daje nadostrość takiego ma-, takiego miniaturowego szkiełka. I teraz oczywiście na G F X-ie wygląda to śmiesznie, idiotycznie wręcz, jak wypustka. Ale moi drodzy, no robi to niesamowite wrażenie. Niesamowite wrażenie, jeżeli założymy sobie na szybki nasz zwykły aparat takie cudeńko, zaczynamy nim nagle wolniej fotografować, ale ostrzycie na cokolwiek i macie mega ostrość. Przechodzicie do postprodukcji i nie musicie wyostrzać, bo tego typu obiektywami są Apolantary. Kolejny APO Lanthar w rodzinie ma sens, zwłaszcza dla tych, którzy mają aparaty Leica, bo lajkowców nie przerażają specjalnie ciemniejsze przysłony. trzy i pół nie jest tak źle, ale moi drodzy, archaiczny wygląd, ładny wygląd całości, to, że to się fajnie prezentuje. Do tego, moi drodzy, ta nadostrość, którą wynosimy, nie wchodzenie w wizjer dalmierza i mechanizm ostrości przygotowany pod dalmierz. Co mam na myśli? Ta aksamitna ostrość, przy kręc-, znaczy aksamitna gładkość przy kręceniu mechaniką, standard w mechanicznych obiektywach Voigtlandera. Ale moi drodzy, jak dochodzimy do zero przecinek siedem, czyli granicy pracy dalmierza, nagle mamy zauważalny zaskok. Tu mamy o moment, że musimy pokonać ten zaskok, żeby przejść dalej, ale możemy ostrzyć dalej do czterdziestu pięciu centymetrów. W normalnych obiektywach, w większości obiektywów, gdzie to, taki mechanizm zastosowano, tu mamy aż trzydzieści pięć centymetrów. Uwaga, w tym typie dwa, bo w typie jeden, zobaczcie, to też jest różnica, mamy tylko do czterdziestu pięciu centymetrów. Dla kogoś może to być też dobra informacja lub zła, więc może się napalił na taki wygląd, ale może go odstraszyć to, że czterdzieści pięć centymetrów, skoro tu mamy trzydzieści pięć centymetrów w tym typie dwa. I teraz tak, do normalnych aparatów, w cudzysłowie, czyli nie laik, jednak preferowałbym typ dwa właśnie z tego względu, że możemy swobodnie pracować do trzydziestu pięciu centymetrów, to jest pierwsza rzecz, a po drugie mamy bardzo długą drogę au-, y, kręcenia ostrości, a więc ta precyzja jest naprawdę taka nienaganna i można się tym obiektywem dobrze bawić. No i ta bliższa odległość jest sensowna. Tak sprawdzam, rzeczywiście tu też mamy trzydzieści pięć centymetrów, a na tych typach mamy tylko czterdzieści pięć centymetrów. Taka różnica, musicie o tym wiedzieć. Ale jeżeli założycie to na lajkę, to macie zdecydowanie ten moment, o, dochodzicie, o, macie delikatny opór i przechodzicie dalej, możecie jechać dalej, oczywiście z trybem Live View. Ważne jest to, że ten obiektyw jest takim trochę dla mnie przykładem obiektywu, który może was, was w fotografii czegoś nauczyć. To znaczy, daje pewne Pewien retro wygląd, wzbudza szacunek, przynosi trochę historii fotografii, bo tak wyglądały obiektywy w latach pięćdziesiątych, czterdziestych. Właśnie. Z drugiej strony daje tą aksamitną mechanikę, której nie znacie z obiektywów autofokus, po prostu nie ma takiego czegoś tam. Tu jest to zupełnie co innego. I ten retro wygląd nie odstrasza Was, ponieważ jakość fotografii, którą przyniesiecie z takich Apolantarów, Was zaskoczy. Nadostrość, nadjakość, jak ja to mówię, jest niesamowita. Czymś, co jest fajne, to jest ta dziesięciolistkowa przysłona, która powoduje, że jest to pierwszy Apolantar, który daje całkiem atrakcyjne rozmycie tła. Bo w Apolantarach to było na ogół po macoszemu traktowane. Liczyła się ostrość, nadostrość, mikrodetal i mikrokontrast. A co tam się działo z tłem, czasami bywało nerwowe. Tu jest mniej nerwowe. Mniej nerwowo, bardzo ładnie e, wyprowadzony obraz. Dojrzały. Ale coś jeszcze chcę Wam powiedzieć. Jeżeli ktoś z Was chce obiektywu Voigtlandera po to, żeby na przykład filmować, niech jednak kupi dwa pięćdziesiąt wersję, dlatego że ten Apolantar dwa pięćdziesiąt nadaje się lepiej do filmowania. Ta anachroniczna konstrukcja jest bardzo fotograficzna, nie filmowa, więc jest to takie dla mnie narzędzie dla znawców, dla koneserów, dla tych, którzy mają całą stajnię szkieł autofokus, chcieliby się pobawić czymś nietypowym, dziwnym, spróbować tego, co mówi ten bajdurzący z ekranu teraz do Was gość, który zafascynował się w pewnym momencie manualnym ostrzeniem w dzisiejszych czasach. Ale to manualne ostrzenie nie jest sposobem, jeżeli macie autofokus obiektyw i tam lekkie przeciągnięcie już powoduje, że mamy ostry obraz. Przy mechanice tak aksamitnej, jak macie tutaj w takich obiektywach, jest to sens. I moi drodzy, do wyboru do koloru dwa lekkie korpusy, dwa ciężkie korpusy. Pamiętajcie, te typ dwa ostrzące od trzydziestu pięciu, te typ jeden ostrzące od czterdziestu pięciu. Te lekkie, te ciężkie, te z mosiądzu, solidnie wykonane, te z aluminium. Ale ogólnie obrazowanie to samo, nowoczesne warstwy przeciwodblaskowe i obiektyw, który może pracować od otwartej przysłonie, dając super jakość, i obiektyw, który po przymknięciu do pięć, sześć, osiem da Wam perfekcję, której nie znacie, śmiem stwierdzić, nawet z Waszych obiektywów systemowych, nawet jeżeli macie te najlepsze w systemie. To ten obiektyw, to malutkie szkiełko jest w stanie Was zaskoczyć, bo jest Apolantarem. Tyle, moi drodzy, ciekawe szkła. W Voigtlanderze się coś ruszyło, e, są zmiany, nowe technologie wchodzą, bo dla mnie takie nowe warstwy odblaskowe to jest coś nowego. Oczywiście jak to Cosina zdawkowo wszystko traktuje i nie chwali się tym, ale to widać. Jeżeli ktoś widział poprzednie obiektywy, tamte warstwy były bardziej cajsowskie, bardziej jak T-Stary Zeissa.
Cosina w końcu ma prawa do tego, żeby te możliwości technologiczne, żeby warstwy T-Stara nakładać, ale to, co tu jest, to już jest dalej, to już jest coś nowego. Obiektywy działają bardzo kontrastowo, nawet pod światło. Są apolantarami, no o, o co tu chodzi? Chodzi o to, że macie obiektyw, który jak przynosicie z niego zdjęcia, to nagle po raz pierwszy w życiu nie musicie suwaczka ostrości posuwać, żeby troszeczkę wyostrzyć obraz. To jest APO Lanthar, tego nie musicie robić. A że trzy i pół pięćdziesiąt, no ta miniaturowość zamknięta w takiej malutkiej obudowie kosztuje. Ale jest to obiektyw wyjątkowy i dla koneserów. Dla tych, którzy chcą pobawić się ostrzeniem, jeżeli w pełnej klatce, no to na pięćdziesięciu milimetrach. Tyle. Piękny, nowy obiektyw. Coś dziwnego cały, w całej ofercie pięćdziesiątek Voigtlandera. Trzymajcie się, moi drodzy.